Siekiera, motyka, bimber, szklanka, w nocy nalot, w dzień łapanka. Siekiera, motyka, światło, prąd, kiedyś oni pójdą stąd. Siekiera, motyka, tramwaj, buda, każdy zwiewa, gdzie się uda. Siekiera, motyka, igła, nić, już nie mamy gdzie się skryć. Już nie mamy gdzie się skryć. Szwaby nam nie dają żyć. I kultura nie zabrania robić takie polowania. Siekiera, motyka, piłka, linka, tu Oświęcim, tam Treblinka. Siekiera, motyka, światło, drut, dramuj, draniu, wreszcie stąd. Siekiera, motyka, styczeń, luty, Hitler z Ducem gubią buty. Siekiera, motyka, linka, drut, już pan malarz jest kaput. Jak tu być i o czym śnić? Hycle nam nie dają żyć. Po ulicach gonią wciąż, patrzą, kogo jeszcze wziąć. Siekiera, motyka, piłka, alarz przegrał wojnę, głupi malarz. Siekiera, motyka, piłka, nóż, przegrał wojnę, już, już, już. Siekiera, motyka, piłka, alarz przegrał wojnę, głupi malarz. Siekiera, motyka, piłka, nóż, przegrał wojnę, już, już, już.